Cześć, w tym wideo pokażę Ci, gdzie mam wykupiony swój hosting oraz gdzie kupuję na co dzień domeny oraz dlaczego akurat tam. Krótkie intro i zaczynamy. Na początek oczywiście tradycyjnie kilka ogłoszeń parafialnych. Przypominam o moim kursie WordPress, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału, jest to największy kanał o WordPress w Polsce. Na dzień dzisiejszy prawie pięć tysięcy subskrybentów, ponad sto czterdzieści filmów. A teraz przechodzimy już do części właściwej tego wideo. Często właśnie zadajecie mi to pytanie, jakie usługi polecam, gdzie mam swój hosting, gdzie kupuję domeny, co najlepiej wybrać, którą opcję. I właśnie z tego powodu postanowiłem nagrać dzisiejsze wideo. Osobiście od dziewięciu lat już jestem klientem hekko kropka p l, które od dnia drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego roku połączyło swoje siły z marką CyberFolks i teraz Hekko i CyberFolks, tak jak widzisz właśnie tutaj tą informację, jest połączone w jedną markę, co moim, w mojej prywatnej opinii wyjdzie tylko na dobre przede wszystkim właśnie klientom. Klientom zarówno nowym, jak i klientom, którzy, którzy mieli wykupione swoje usługi, tak jak ja na Hekko. Tak jak mówię, ja tutaj zaufałem tej marce dziewięć lat temu, zanim jeszcze miałem swoją firmę, zanim w ogóle e, przez głowę mi przyszło, że kiedyś będę nagrywał filmy dla kogoś oraz komuś polecał e, usługi jakiejkolwiek firmy hostingowej. Przez ten czas byłem, byłem, jestem i, i mam nadzieję e, będę zadowolony, zwłaszcza z wysokiej jakości obsługi klienta, tak? Bo to z tego właśnie słynęło Hekko. Teraz ta obsługa będzie miała jeszcze wyższy poziom, ponieważ więcej osób będzie odpowiedzialnych za kontakt z klientem oraz będą wydłużone godziny pracy. Kontaktować się z biurem tutaj możemy na trzy sposoby: za pomocą czatu na stronie właśnie CyberFolks, mailowo oraz telefonicznie. Przez ten czas naszej wspólnej zażyłości nie miałem żadnych, mówiąc brzydko, przypałów z tym serwerem, nie było żadnych zawieszek. Przez ten czas mam hostowane kilkadziesiąt, kilkadziesiąt domen oraz polecałem także swoim klientom. Jeśli byłeś klientem Hekko, powiem Ci może, co się zmieniło, co zostało. Przejdziemy sobie teraz właśnie do panelu klienta i panel generalnie wygląda tak samo, tak jak i w Hekko, zmieniły się tylko kolory na żółty oraz tutaj logotyp właśnie CyberFolks. Doszedł nam program partnerski, jest tutaj właśnie zakładka program partnerski i oczywiście zachęcam Cię, jeśli nie masz jeszcze hostingu, nie masz domeny, możesz kupić przez mój link polecającego, gdzie, który znajdziesz w opisie tego filmu oraz tam też zamieściłem swój kod rabatowy, dzięki czemu dostaniesz dziesięć procent na właśnie usługi w CyberFolks. Myślę, że to dobra informacja dla nowych klientów, którzy cały czas zastanawiają się, gdzie wybrać swoje usługi.
I o ile ten panel klienta w zasadzie się nie zmienił w porównaniu z Heco, to zmiany zaszły już całkowite, można powiedzieć, jeśli chodzi o widok w byłym Active Adminie, czyli w panelu do zarządzania Twoim serwerem, tak? I tutaj, tutaj są już zmiany duże. Zaraz Wam pokażę, jak tutaj to się wszystko odbywa. Najważniejsze funkcje. Klikamy, dajmy na to przykładową domenę i pokażę Wam, że w porównaniu, pomimo tutaj zmiany w porównaniu z Heco wizualnymi, to pewne rzeczy zostały te same. Mianowicie mamy ten sam znany instalator, autoinstalator aplikacji. Klikamy sobie właśnie tutaj instaluj WordPress. I jak widzicie, autoinstalator tutaj w CyberFolks jest identyczny jak w Heco. Jest to najbardziej intuicyjny, najbardziej prosty instalator WordPress, dzięki czemu swoją instalację wykonacie dosłownie dwoma kliknięciami myszy. I oprócz zmiany kwestii wizualnej, zmiany szaty graficznej, pewne rzeczy, które były w panelu administracyjnym Heco, tutaj też są, takie jak właśnie konfiguracja poczty e-mail, czy konfiguracja certyfikatów S S L, czy też by konfiguracja wersji P H P dla Waszych domen. Przejdziemy sobie teraz do pakietów hostingowych, jakie mamy tutaj do wyboru. No i tutaj zaszły bardzo no, rewolucyjne i, i, i ciekawe i bardzo dobre na plus jak najbardziej e, zmiany. Klikamy sobie zakładeczkę mm, hosting i tutaj mamy mm, cztery takie właśnie oto pakiety, które zaczynają się od czterdziestu dziewięciu złotych netto za rok. E, I tak na przykład pod stronę z kilkunastoma zakładkami, czy też dla sklepów w zupełności wystarczy nam ten program CyberUp, który kosztuje, tak jak widzicie, sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ale jeśli tworzycie swoje strony i sklepy na WordPressie, tak jak ja, to tutaj firma CyberFolks wprowadza specjalne rozwiązania, takie jak właśnie hosting WordPress z pakietem Cyber Boost, dzięki czemu czas wczytywania waszej strony internetowej na WordPress może się zmniejszyć nawet o dwie sekundy, co jak wiecie ma bezpośrednie przełożenie na zajmowane przez waszą stronę pozycje w wyszukiwarce Google. Również ci, którzy wybiorą auto, autorski C M S PrestaShop, również mają do wyboru hosting dedykowany właśnie specjalnie pod Prestę. Ja tutaj skupię się właśnie na hostingu WordPress i tutaj mamy do wyboru również cztery pakiety, począwszy od takiego e, najtańszego za stówkę niecałą rocznie dla uczniów, dla studentów, pod jedną witrynę. No ale jeśli mówię, chcecie stworzyć swoją wizytówkę, swój sklep czy bloga, na pewno musicie rozpatrzeć opcję od tej W P Up pięciogigowej wzwyż. Ta wersja W P A pięciogigowa kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych za rok i to jest w porównaniu z konkurencją bardzo dobra cena. Jednak chciałbym Wam pokazać, różnica jest między tą drugą a trzecią zaledwie trzydzieści złotych, tylko trzydzieści złotych. A tutaj mamy już transfer konta e-mail bez limitu oraz mamy nie pięć, a dziesięć witryn, także uważam, że w perspektywie aż roku warto te trzy dyszki dopłacić i wybrać sobie ten pakiecik dwudziestogigowy, tak, bo to jest też najważniejsza właśnie różnica. A tu mamy cztery razy więcej tej przestrzeni, tak. I tak jak mówiłem, są to, jest to hosting bardzo szybki, mamy tutaj właśnie wsparcie LiteSpeed i L S Cache oraz mamy w pakiecie darmowy, darmowe certyfikaty S S L Let's Encrypt, które, które też są na pewno sporą oszczędnością w perspektywie przedłużenia co roku właśnie certyfikatu. Ja prywatnie na swojej stronie mam również ten darmowe Let's Encrypt, jestem zadowolony, nie przeszkadza mi to w niczym, żeby zajmować, żeby pozycjonować swoje, swoje strony na interesujące mnie frazy kluczowe. Tutaj jeszcze jest taka bardzo ważna, istotna różnica między tą wersją drugą a tą trzecią. Tu mamy darmowy też monitoring S E O, także jeśli ktoś interesuje się optymalizacją S E O, także ta wersja jest jak najbardziej dla niego, warto skorzystać. W cenie mamy właśnie taki oto monitoring na interesujące nas frazy kluczowe. No i tutaj mamy też opcję W P Fly, to dla osób, które, które tworzą na przykład strony internetowe zawodowo, tak jak ja, i, i hostują swoje strony właśnie swoich klientów na, na swoim serwerze. Także tu mamy już dość duży pięćdziesięciogigowy hosting w cenie. Też w porównaniu z konkurencją nazwą P L czy home kropka P L to cena jest naprawdę bardzo mała, niecałe trzy stóweczki. Co ważne, możemy sobie ten hosting przetestować przez czternaście dni, jak on działa, czy, czy nie ma tam właśnie żadnych problemów, czy ta strona jest faktycznie szybka, nie ma żadnych problemów. To wszystko możecie przez dwa tygodnie bez zobowiązań testować i te testowanie działa, nie ma problemu, żeby później zrezygnować, nie płacicie z góry. Także polecałem swoim klientom, korzystali właśnie z tego testowania, nikt nie zrezygnował. Na CyberFolks możemy od-, oczywiście wykupić także domeny oraz je zarejestrować. Cena jest, tak jak widzicie, z końcóweczką P L, niecała dyszka, także rozsądne pieniążki. A co się zaś tyczy jeszcze byłych klientów Heco, to tutaj trzeba mm, mieć na uwadze, że maile nie będą już do Was przychodziły z adresu mailowego Heco, tylko właśnie będą przychodziły z CyberFolks. Natomiast Wasze pakiety cenowe, te, które mieliście wypracowane w Heco, zniżki zostają, dane do logowania te same również zostają, zmienia się w zasadzie layout tutaj na, na CyberFolks. Nie ma żadnych minusów, jeśli chodzi o, o, o tą zmianę z Heco na Cyber. Jest dzisiaj mm, piątego listopada, zmiana nastąpiła drugiego. Moje strony, nic się z nimi nie dzieje, dalej są w najlepszym porządku, tak jak były, oraz moich klientów, także ja ze zmiany jak póki co jestem zadowolony. Może troszkę ciężko na początku przyzwyczaić się do nowego, nowej szaty graficznej, ale, ale to mówię, to jest kwestia, wiadomo, obeznania się z tym przez chwilkę. Także jeśli zastanawiasz się, gdzie kupić hosting, gdzie kupić serwer, polecam Ci z czystym sumieniem. Link do tutaj właśnie hostingu, do, do, do strony CyberFolks znajdziesz w opisie tego filmu. Masz tam też mój kod rabatowy, który możesz wklepać, będziesz miał dziesięć procent zniżki. Mam nadzieję, materiał podobał się, troszkę wyjaśnił pewne nieścisłości, wasze wątpliwości, gdzie wybrać hosting, gdzie wybrać domenę. Także mm, myślę, że taki film na moim kanale był też potrzebny. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że materiał podobał się. Napisz komentarz, co chciałbyś zobaczyć w kolejnych moich materiałach wideo. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału. Do następnego wideo. Trzymaj się. Cześć.